Dzień dobry, siemanko, na pierwszym filmie i oczywiście z FNAFa. Wiem, że na to czekaliście. Wiem, że każdy pyta, kiedy FNAF, kiedy FNAF? Lisu, kiedy FNAF? To macie. Jedynka, lecimy od początku w charakterze filmików. Na każdym filmie będą dwie noce. Trochę to okroimy i będzie wspaniale. Utkaj pysk! Dziękuję. Pierwsze dwie noce są giga nudne w tej grze, no nie oszukujmy się.
Bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana. Bania aż do rana.
Ekscytująca. Ekscytacją taką jak na grzybach ostatnio. Naprawdę. Big klamoty, big, big klamoty. A ja muszę tu siedzieć, patrzeć na nich. Królikełę, kurczakełę, KFC-łę i misio. Co to nic nie robi? Wyszedł. Stary wyszedł za kurtyny. Coś idzie. O nie, Chica wyszła na spacer. Chico, proszę nie, nie rób tego. Jakby kumple, proszę cię, Chica. Boże, ta pierwsza noc to jest taka giga nuda. Ona powinna trwać niecałe 3 minuty, a nie 7, nie 7, nie 7.
Hello, hello. Większy jumpscare niż w całym FNAFie. O nie, królicek zaraz przyjdzie. Zaraz ciuik pojawi się w tych oto drzwiach. Nie wierzysz? Sprawdź sam. No pokaż się, who you. Who you are, znaczy, chciałem po angielsku powiedzieć. Wypad. Dobra, tu, teraz, hop! Teraz! On mnie nienawidzi. Dam, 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 diri, dam, dam, dam. Był pani! Powiedział siema, Eniu. Idź, пожалуйста, spod tych drzwi. Na, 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 na. Działa. Szkoda, że w tej części, nie? Widzowie, nie ma czegoś takiego jak w UCN-ie, że możesz sobie AD, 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 AD zamykać drzwiczki i to by było... Kurde, ale to by było złoto, tak to myszkę cały czas w ręku musisz trzymać. Myszkę. Nie to, co myślisz. Cwaniaczku. Z miodem w uszach. Wszyscy wiemy, co miałeś na myśli. Tak, ty. Słyszeliście kiedyś historię? Właściwie opowiadanie? Właściwie powieść? O niemym Michałku, który tak żuł gumę, aż oślep. Koniec. O nie! Tym razem się wyrobiłem. Lisu by nastraszył lisa. Robi wrażenie. Zaraz będzie szósta i skończy drugą noc. Piąta! 32%. A i w sumie chyba mogę zamknąć już drzwi i przez minutę 30 siedzieć po prostu na dupie i nic nie robić. Twe bimbały, pik, klamoty, pik, pik, klamoty. Koniec!